Witam was serdecznie. Chwała Bogu. Na wstępie chcę was pobłogosławić w imieniu Pana naszego Boga Jezusa Chrystusa, Pana naszego Zbawiciela naszego. Słuchajcie, yy, ja tak na wstępie kilka słów od siebie. Nie spamcie mi pod moimi filmami, bo ja to będę i tak blokował, już to mówiłem kiedyś w filmach. Obejrzyjcie najpierw inne filmy, jeśli chcecie, a nie w, mi piszecie non stop w kółko jedno i to samo, albo jeden co zakłada znowu to samo konto non stop, tyle razy, co ty już to człowieku zrobiłeś, nie? Jeszcze mi później, <laughs> jak ci napisałem, że cię rozpoznałem po sposobie twojego pisania, to napisałeś, że Artur Jankowski nie chciał z tobą debaty. Ja rozmawiałem na twój temat z bratem Arturem i on nie rozmawia, nie ma czasu na takich ludzi. Ty sobie wierz w katechizmy, my wierzymy Słowu Bożemu, proste. I nigdy nie mieszkał obok ciebie i tak jak mówiłeś, i brat Artur nie boi się z nikim debaty, bo jeszcze jedną rzecz chciałbym, bo ktoś napisał, widziałem też u innej osoby na kanale, że na mój temat było napisane, że mu szkoda mnie, bo na początku coś oglądał moje filmy, ale widzi, że ja powtarzam w kółko to samo, co brat Artur. Słuchajcie, ja muszę wam coś na początku sobie wam powiedzieć, bo wy myślicie, że ja naśladuję brata Artura lub któregoś z tych braci z kanału Ewangelizujmy Biblijnie. Ewangelizujmy Biblijnie. Zacznijmy od tego, że dzieli nas spora odległość, prawie tysiąc sto kilometrów, wiecie? Tak daleko od siebie mieszkamy. Nigdy ich nie spotkałem też osobiście. Rozumiecie? Mamy kontakt tylko telefoniczny poprzez internet. I skoro ja sam dołączyłem do tego zboru duchowo poprzez internet, bo zauważyłem, że mają identyczne poznanie, tak jak ja mam, na temat na przykład przestrzegamy dziesięciu przykazań, sobota to jest dzień święty, przestrzegamy, wiemy, że Jezus Chrystus jest Bogiem w ciele Jahwe, tak samo oni robią na temat pokarmów, oni robią tak samo. Ja tak samo przestrzegam prawa dietetycznego, święta biblijne, które pochodzą od Boga, nie od człowieka, bo Bóg powiedział w księdze Amosa, już to powtarzałem, nienawidzę waszych świąt, gardzę nimi i nie podobają mi się wasze uroczystości świąteczne, tak jak nie lubi żadnych tradycji. Jest to też opisane w Nowym Testamencie na temat tradycji, jak się Jezus Chrystus wypowiedział, Pan nasz Bóg, nasz Zbawiciel nasz. I ja nie idę za żadnym bratem Arturem.
czy Marcelem, czy Rafałem, czy Tomkiem, czy Jarkiem, tacy są w zborze. Po prostu dołączyłem sam do nich. Mają takie same poznanie. Brat Artur to w ogóle ma, no jest, ma takie, ja to do brata Artura to nie mam takiego poznania, na przykład ma większą wiedzę. Jest też, jak to brat Artur podkreślił, że jest, jest biblistą, jest teologiem biblijnym, skończył jakieś szkoły specjalnie, ma dyplom też z tego. Ja nie. Ja jestem zwykłym człowiekiem, nikim. Po prostu, jak mówiłem, skończę w tym roku trzydzieści osiem lat. Czwarty raz czytam Biblię, jestem, kończę księgę Jozuego z racji tego, że chciałem, wiadomo, po operacji to miałem bóle i trochę mniej czytałem, a nie chcę słuchać, bo przy słuchaniu przysypiałem. I więcej odpoczywam też, śpię i chodzę, dzięki Bogu chodzę już, bez kul się staram. Zrobiłem też nagranie, Bóg mnie uzdrawia. I tak jak mówiłem, uzdrowienie w dziele krzyża. I ja nie idę za, za człowiekiem. Dla mnie brat Artur to jest zwykły człowiek. Jak i cała reszta z kanału Ewangelizujmy Biblijnie. Ja idę za Bogiem, słucham Jego głosu, idę za Nim. I tylko podążam za Panem. Za żadnym człowiekiem. Każdy człowiek, wszyscy zgrzeszyli bez wyjątku, wszyscy jesteśmy grzesznikami, każdy człowiek jest omylny, każdy się może mylić. Ja nie z wszystkim się muszę zgadzać, co brat Artur, brat Marcel, czy brat Rafał, czy ktokolwiek, którykolwiek, X, gdziekolwiek kogoś, gdzie ja oglądam, to nie muszę się ze wszystkim zgadzać, tak samo jak nie każdy się musi zgadzać z tym, co ja mówię w moich nagraniach, prawda? A ja tych nagrań moje, no moje, bo na kanale, który ja stworzyłem, nie robię dla siebie, tylko dla was. Kto to akceptuje, kto idzie za Bogiem, no to to akceptuje, kto nie, no to nie. Jak mówiłem, ja nie jestem nikim wyuczonym, ja szkołę rzuciłem nawet, chodziłem do jednego liceum, rzuciłem drugiego liceum, rzuciłem trzeciego liceum, rzuciłem, później poszedłem na bandycką drogę, satanizm, opowiadałem wam o tym. I tak to u mnie wyglądało. Musicie wiedzieć, że po prostu to ja sam, bez własnej, nieprzymuszonej woli, dołączyłem do tego zboru. Ja poprosiłem sam o kontakt brata Artura, jak i innych braci. To ja sam chciałem mieć społeczność z nimi. Nikt mną nie kieruje. Nikt. Nikt mnie nie prowadzi. Tylko ja, ja nie potrzebuję żadnego człowieka, żadnego autorytetu. Przeczytajcie sobie w pierwszym Jana liście dwa przez, przez dwadzieścia siedem, że to namaszczenie, które jest z nas, mam, mamy od Boga, prawda? Nikogo nie potrzebujemy do tego, żadnego człowieka, bo sam Duch Święty mnie prowadzi, mną kieruje. Rozumiecie? I jeśli ktoś się z tym nie zgadza, ktoś twierdzi, że ja prowadzę zwodnicze nauki, no to okej, no to to już jest kogoś inna sprawa. Ja na przykład takie dostałem poznanie, jak mówiłem, nie jestem żadnym biblistą, ani nikim innym jakimś wyuczonym, nie znam dobrze Słowa Bożego. I to, co ja wam mówię, tutaj wykładam, to nie pochodzi ode mnie, na pewno nie, bo ja nie siedzę i nie przygotowuję się tak samo do tych filmów, uwierzcie mi w to, nie?
Ja nie jestem osobą, która przyszła tutaj was zwodzić, kłamać wam. Ja brzydzę się kłamstwa, ja byłem wystarczająco, byłem okłamywany od dziecka. Od dziecka po, po dzień dzisiejszy przez różnych ludzi. Uwierzcie mi w to, ja nienawidzę kłamstwa. I tak to trzyma. Ale tak, dla rozluźnienia, ostatnio czytałem ciekawostki biblijne. Przeczytam wam jeszcze kilka, bo już mało czasu mi zostało. Na przykład, czy wiesz, że greckie słowo mainomai użyte jest pięć razy w Nowym Testamencie? Oznacza ono dosłownie być szalonym, wariować jak maniak? Zostało użyte do opisu trzech ludzi. Jezusa w Jana dziesięć dwadzieścia, Rodę w Dziejach Apostolskich dwanaście przez piętnaście i Pawła, Dzieje Apostolskie dwadzieścia sześć dwadzieścia cztery. Zostało ono także użyte w pierwszym Koryntian cztery dwadzieścia trzy odnośnie postrzegania mówienia językami przez osoby niewierzące. To taka ciekawostka, jeszcze wam kilka przeczytam, bo ostatnio czytałem. W Biblii nie znajdziemy wzmianki o tym, aby kobieta i mężczyzna tańczyli razem. Widzicie, coś ciekawego, nie? Czy wiesz, że słowo w słowo Łukasz napisał większą część Nowego Testamentu, większą nawet od Pawła? To ja akurat wiedziałem. Czy wiesz, że pierwszymi wypowiedzianymi słowami przez Jezusa w Nowym Testamencie są słowa: Czemuście mnie szukali? Czyż nie wiedzieliście, że w, że w tym, co jest Ojca mego, ja być muszę? Jest to Łukasza dwa przez czterdzieści dziewięć. Czy wiesz, że w Biblii wymienione są trzy rodzaje ark? Arka Noego, jest to w pierwszym Mojżesza sześć czternaście. Arka Mojżesza, mały rodzaj koszyka, w którym został umieszczony Mojżesz, gdy był niemowlęciem. Jest to druga Mojżeszowa dwa przez trzy i Arka Przymierza. Druga Mojżeszowa dwadzieścia pięć przez dziesięć. Czy wiesz, że potem jak król Judy Achab został zabity w wojnie, Pierwsza Królewska dwadzieścia dwa, jego zła żona Jezebel żyła jeszcze dziesięć lat, zanim to król Jehu nie kazał wyrzucić ją przez okno pałacu, zabijając ją w ten sposób. O, dziesięć lat sobie żyła Jezebel. Wiadomo, kim była Jezebel, co ona czyniła. Druga Królewska dziewięć trzydzieści. Jej duch działa do dzisiaj. Jest nawet opisane w Księdze Objawienia. Sprawdźcie sobie, gdzie są listy napisane do siedmiu kościołów. To taka ciekawostka ode mnie. Czy wiesz, że król Babilonu patrzył na zwierzęce wątroby, z których wróżył przyszłość? Jest to w Ezechiela dwadzieścia jeden dwadzieścia jeden. No, Jezus, w Biblii Jezus, no Bóg to jest Jahwe, Jahwe w ciele to jest Jezus. To w Biblii jest opisane, że zabronił właśnie wróżenia czegokolwiek, nie? Wróżby, wywoływania duchów zmarłych i czegokolwiek z tym związane. Czy wiesz, że Bóg rozkazał Izajaszowi, aby chodził nago przez trzy lata? Izajasza dwadzieścia jeden przez cztery.
Czy wiesz, że niektórzy ludzie twierdzą absurdalnie, a to już, aha, niektórzy ludzie twierdzą absurdalnie, że nie wierzą w Stary Testament, tylko w Nowy Testament. No to jest dalsza część tego, co ja wam czytałem. W Ewangelii Mateusza znajduje się ponad sto cytatów z dwudziestu ksiąg Starego Testamentu. W Ewangelii Marka piętnaście cytatów pochodzi z trzynastu ksiąg Starego Testamentu. W Ewangelii Łukasza są trzydzieści cztery cytaty z trzynastu ksiąg. W Ewangelii Jana znajduje się jedenaście cytatów z sześciu ksiąg. W samych czterech Ewangeliach znajduje się ponad sto sześćdziesiąt cytatów ze Starego Testamentu. No zobaczcie. Tak to wygląda. Jest to rozwinięcie do tego, co ostatnio czytałem, czy wiesz, że. I na tym będę kończył. Zachęcam was do czytania Słowa Bożego, przyjęcia naszego Pana Boga Jezusa Chrystusa do swojego życia i serca, ustanowienia Go swoim Panem. Uwierzcie, że całe życie wam się odmieni, wszystko wam odmieni. Zostańcie z Bogiem, pamiętajcie, trzymajcie się Jezusa, tylko Jezusa, tylko Jezus i nikt inny. Z Panem Bogiem.